A więc witam Was w nowym odcinku. Dzisiaj sprawdzimy sobie gniazdko samicy dwutygodniowej młodej. Chodź, mamuśka, że nam nie przeszkadzała. Widzicie, jaka gruba bebzun ma. Podriftuj sobie u góry. Zaraz gdzieś wszystko przez nas zjadłeś. Musimy wyczyścić i karmnik. Tu z przodu też je wyczyszczę. Gniazdko już trochę rozwaliły, bo już chodzą. Oczy mają pootwierane. W większości są takie co... Takie o, chodź. Chodź. Chodź, no chodź. O, zobaczcie, oczka otwarte. Ten będzie taki... Jest niebieski taki. Ale szukamy takiego jednego. Takie są dwa fajne. Ten będzie taki czarny. Zostań tutaj. No, ten też będzie niebieski. No, cześć młody. Ten będzie czarny. Ten będzie czarny. Ten też czarny. Chodź, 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 chodź. Ten też czarny. Czy to ty jesteś? Siwodupek. Siwy dupa, siwa dupa. Chodź. Kurwa, rozprykane są jak nie wiem co. Zobaczcie, siwą dupę ma. Cały siwy się robi, będzie taki fajny jak wyjotesy. Wszystkie już wyciągłem. Nie wiem, tak chodzą. O, ten jest też fajny. Ten będzie ładny. Niebieski. Widzicie, oczka potwierane. Pęda w nogi dostały i zawalają. Przeliczmy, czy są wszystkie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, wszystkie, sześć, siedem, osiem, chodź młody, i dziewięć. Wszystkie równe są. Ładnie karmione. No. Co ty żeś, mamuśka? <clears throat> Z kim ty żeś się puszczała, że takie czarne młode, co? Biały samiec był. Wiem, że mieszanka nowozelandzkiego z kalifornijskim zawsze takie czarne wychodzą. Ale ona nie jest czysto kalifornijska. Znaczy ona czysto nowozelandzka. Ona jest mieszancem z czymś tam. To widać po ogonie, bo zobaczcie. Biały ten ma. No nie jest taka czysta, ale jest dobra matka. Bo nowozelandzkich jest. Oj, sorry. Trochę ci wyczyścimy. Przód bynajmniej. Gniazda jeszcze nie rozwalam i tam tyłu nie sprzątam. Na dół se zwalimy to. No to przy okazji macie sprzątanie. No już taka chociaż na agresywna nie jest, bo w pierwszym tygodniu jak je sprzątałem, to nawet nie chciała obornika oddać. Nie, młoda?
No widzicie, dobra matka, 9 okociła, 9 trzyma. Trzeba uzupełnić sianko, zboże. Wodę ma, bo wczoraj zalewałem. Nie? Pod karmnikiem to ja nie wiem, jak ty nasrałaś. Dobra, tak z grubsza wyczyszczone. Potem podjadę taczką i wezmę na widły. Dobra, trochę kukurydzy wypadło, bo no nie wiem, coś kukurydzy mi nie je. Ale potem tu byczek przyjdzie, to sobie zje. Kurde, bo tu mam małych przepiórek. No, trochę wczoraj ten. Dobra, na razie marchewki damy. Takie, dwie grube, jeden cienki patyk. Brygitka mi się gdzieś schowała, poszła jajko znieść, bo niosek nie otwieram. Masz tutaj, bo ci muszę zboże zasypać. Dobra, weźmiemy sitkiem ci damy. No, <laughs> trzeba sobie radzić. No i teraz możesz sobie marchewkę wziąć tutaj. Słomę muszę przynieść, ale słomę mam gdzie indziej. Co ci siano dać? Sianka to też ładnie. No jak ja zanim wam przyniosę tą słomę, to ona se tym sianem wyścieli. <laughs> Ona jest taka pięknisia. I sobie je, no widzicie, tu ma pół litra, tu jeszcze ma. A i tylko jeszcze tu pokażę kwoki. Dałem jej 10 kurcząt. Może teraz tak nie widać, ale tu masz. Pokaż. Daj mi te 10 tęczanek. Nie, 10 was? 10. <laughs> Jak się nie chcą rozejść. Dziwne, bo weszły pod kwokę od razu. No. A ty co? Też taka śpiąca? Bo widzę, że siadasz z powrotem. Ale zobacz, jaka różnica jest. Te takie maluchy, a te już takie większe. One już mają 2 tygodnie dzisiaj. No tam dwa kurczaki są, mają jeszcze 2 tygodnie, jeden dzień. Jeszcze wczoraj im pszenicy dałem. Bynajmniej, żeby kura se zjadła. No ładnie. Pod mamuśkę wchodzić, pod mamuśkę. Pokażemy im, nie? Ona przyjmuje. Tylko mnie bije, jak zwykle, nie? No, macie. Nam to zimno, nie? Jak pod lampą siedziały. Pod lampą to co innego, nie? No zobaczcie, o, wchodzą sobie.
Ogarną. 2 dni nauki, będą wiedzieć, o, już pod matkę wchodzą. No tamte większe już tak nie siedzą. Tu mają lampę włączoną. Tu wam odchowalnika nie pokażę, bo będziecie mieć osobny film. Dobra, zostawcie łapkę w górę, suba, 60 łapek, kolejny film. No i cześć.